Zadanie trzydzieste. Przeprowadzono doświadczenie, którego przebieg zilustrowano na poniższym schemacie. Mamy trzy probówki, w każdej z nich znajdował się zakwaszony roztwór K M N O cztery. Do pierwszej dodawano C siedemnaście H trzydzieści pięć C O H, czyli kwasu stearynowego, do drugiej C siedemnaście H trzydzieści trzy C O H, czyli kwasu oleinowego i do trzeciej dodawano stężony kwas mrówkowy. Trzecia probówka również była ogrzewana dodatkowo. Napisz, jakie objawy reakcji lub ich brak umożliwią rozróżnienie substancji dodawanych do probówek jeden, dwa i trzy. Trzeba tutaj wyróżnić sobie, które w ogóle substancje będą reagowały z zakwaszonym nadmanganianem, a które takiej reakcji ulegać nie będą. Pierwsza substancja, czyli kwas stearynowy, to jest kwas tłuszczowy nasycony. On nie posiada żadnego nienasyconego wiązania węgiel-węgiel podwójnego, a właśnie takie wiązanie mogłoby dawać pozytywny wynik odbarwienia wodnego roztworu nadmanganianu potasu, tak samo jak i odbarwienia wody bromowej. Co do probówki drugiej, to tutaj mamy kwas oleinowy i w strukturze tego kwasu znajduje się jedno wiązanie nienasycone, stąd też wynika niedobór dwóch atomów wodoru względem tych, które normalnie posiada kwas stearynowy nasycony. Mamy C siedemnaście H trzydzieści trzy, a w przypadku stearynowego C siedemnaście H trzydzieści pięć. Dwa atomy wodoru mniej są w tym oleinowym. Skoro mamy wiązanie podwójne, to będzie ulegał ten oto kwas oleinowy takiej reakcji, jak normalnie ulegają alkeny. Czyli w tym przypadku aż nas tak bardzo nie interesują produkty, tylko interesują obserwacje, to będzie odbarwienie roztworu. Natomiast zanim jeszcze sobie to rozpiszemy, spójrzmy na ten niezwykle kontrowersyjny przykład z kwasem mrówkowym stężonym. Otóż mówi się, że kwas mrówkowy posiada właściwości redukujące i to wynika z jego struktury. I to jest prawda jak najbardziej. Natomiast podciąga się ten fakt do tego, że na przykład taki kwas mrówkowy mógłby ulegać próbom redukującym, takie, które działają na aldehydy czy na cukry, które też są tymi na przykład aldozami, czy po prostu posiadają właściwości redukujące, czyli próby Trommera, Tollensa, Benedikta. Natomiast kwas mrówkowy nie będzie ulegał takim próbom, ulegnie natomiast utlenieniu za pomocą silnych utleniaczy. Nadmanganian potasu jest zdecydowanie wystarczająco silnym utleniaczem, jeszcze w środowisku kwasowym ma najsilniejsze właściwości utleniające, stąd też będzie nam w wyniku tej reakcji utleniał się kwas mrówkowy. No ale pytanie, do czego on mógłby się tutaj dalej utlenić, jak sobie patrzymy tak na jego strukturę. Generalnie, tak jak w przypadku związków karbonylowych aldehydów, które ulegają próbie Trommera-Tollensa, to możemy zauważyć pewnego rodzaju analogię, że jak mamy tą grupę aldehydową, tutaj załóżmy sobie jakiś R, no to różnica jest taka, że po prostu zamiast tutaj wodoru mamy grupę O H, czyli widzimy R C O H. Natomiast w przypadku kwasu mrówkowego moglibyśmy coś takiego zrobić z tej lewej strony, gdzie też coś analogicznego do tej grupy aldehydowej mamy, czyli tu będzie C O H, O, H. Co nam wyszło w takiej sytuacji? No bo widzimy, że mamy dwa atomy wodoru, jeden atom węgla i trzy atomy tlenu. H dwa C O trzy, kwas węglowy. Oczywiście nie rozpiszemy go w takiej formie na maturze, nie, nie. Natomiast co ważne, no to tutaj spodziewamy się tego, że będzie nam się wydzielał dwutlenek węgla, a dwutlenek węgla jest gazem, więc jest to istotne dla naszych informacji, że oprócz tego, że będzie pozytywny wynik tej próby, oprócz tego, że nadmanganian, czy też ten fioletowy roztwór ulegnie odbarwieniu, no to jeszcze dodatkowo będzie wydzielał nam się bezbarwny, bezwonny gaz. I to musimy uwzględnić w naszych opisach tutaj. W przypadku pierwszej reakcji wystarczy napisać nie zaobserwowano zmian. Nie zaobserwowano zmian to jest takie uniwersalne określenie, na podstawie którego nikt się nie przyczepi do tego, że mamy tutaj coś nie tak, jeśli chodzi po prostu o opis samych obserwacji, że gdzieś tam wzorujemy się, że na przykład byśmy napisali, że reakcja nie zachodzi, no to to już jest niestety trochę nagięcie rzeczywistości, bo nie zawsze, żeby reakcja zaszła, muszą być widoczne obserwacje. Więc nie zaobserwowano zmian, tyle wystarczy napisać. Co do drugiej probówki, to tutaj będzie fioletowy roztwór odbarwił się. Wystarczy tyle po prostu napisać, czyli fioletowy roztwór odbarwił się. Natomiast co do trzeciej probówki, to tutaj obserwacje będą dwie. Oczywiście możemy już na samym starcie wręcz zrobić kopiuj wklej z fioletowy roztwór odbarwił się. Co do tego tutaj nie powinno być wątpliwości. Natomiast dodatkową obserwacją będzie wydziela się bezbarwny, bezwonny gaz. Przy czym to, że jest bezbarwny i bezwonny, nie musimy pisać, wystarczy, że napiszemy po prostu wydziela się gaz. Można opcjonalnie napisać, że jest bezbarwny i bezwonny, aczkolwiek nie jest to obligatoryjne. Tak należało rozpisać obserwacje co do zadania trzydziestego. Można również napisać w probówce trzeciej, że wydzielają się pęcherzyki gazu. Jak najbardziej również jest to uznawalną odpowiedzią. Czyli w pierwszej probówce nie zaobserwowano zmian, w drugiej fioletowy roztwór odbarwił się, a w trzeciej oprócz tego, że fioletowy roztwór odbarwił się, to wydzielają się pęcherzyki gazu.